A ty co? Nie idziemy teraz na spacer, bo ja chcę iść na fotograficzny spacer, na krótko. Nie rób takich oczu. Musisz zostać tutaj, poczekać, tutaj popilnujesz domu. Jak z tobą wyjdę, to przecież będę musiał iść, iść, nie wiadomo gdzie, dokąd. Dokąd mnie to zaprowadzi. Nie rób takiej miny i nie wyciągaj łapy, proszę. Dobra, chodź. A więc dojechałem do Szkocji. Muszę wam powiedzieć, że jak na razie jestem przerażony. Dlaczego jestem przerażony? Bo jednak mój samochód, który wynająłem, okazał się być ogromny. Myślałem o trochę mniejszym. Już wiem, że będzie ciężko się jeździło nim. Miejmy nadzieję, że bezszkodowo. Więc e, kończę tutaj zakupy i ruszam już od razu w drogę. Widzimy się dalej. Dojechaliśmy na pierwszą miejscówkę tego wyjazdu, czyli Glen Etive. Jest to dolina bardzo malownicza, która w, w szkockich Highlandach się znajduje. Bardzo niepozorna dróżka przez nią, przez nią przechodzi. Taka tak naprawdę na jeden samochód. Cała droga ma około dziewiętnaście mil i można ją przejechać czterdzieści minut. Poznajecie? Tu właśnie miejsce kręcenia filmu James Bond Skyfall, gdzie James Bond spotyka się z M w drodze do swojego domu rodzinnego. Oprócz przygód brytyjskiego agenta zero zero siedem, Glen Etive było też scenerią filmu Braveheart z Melem Gibsonem oraz serialu Outlander.
Dolina jest też świetnym miejscem na piesze wędrówki. Oferuje wiele ciekawych szlaków trekkingowych, z których ja niestety z braku czasu i z nadmiaru deszczu nie mogłem skorzystać. Także dotarłem do końca drogi Glen Etive. Dalej samochody nie mogą jechać, ale można kawałek się przejść. Nie rozpieszcza mnie póki co Szkocja. Pogoda jest w sumie tak jak można było się spodziewać, czyli szkocka. Ale teraz w końcu przestało padać. Akurat jak dojechałem do samego końca, tak całą drogę tutaj padało. Rozpoczynamy kolejny dzień. Dzisiaj nocowałem w Fort Williams w takim hostelu Backpackers. Polecam, szczególnie dla tych, którzy chcieliby ruszyć na górę Ben Nevis, który jest najwyższym szczytem Wielkiej Brytanii, ale również do ładnej doliny Glen Nevis, która jest w okolicy. Lecimy teraz na wyspę Skye. Po drodze jakieś zakupy i jedna fajna rzecz po drodze dla fanów Harry'ego Pottera. To ciśniemy. Trafiamy nieopodal Fort Williams na schody Neptuna, czyli w sumie taki kanał, w którym przeprawiają się statki na kolejne jezioro, ale widać tu jak nisko woda, tu wyżej i tak po kolei tymi śluzami przepływają statki. Właśnie teraz można zobaczyć, tutaj wlewana jest woda, wyrównywany poziom. Ale dość już o tych statkach, bo idziemy teraz zobaczyć zupełnie inny środek transportu, a mianowicie pociąg. Specjalny pociąg. Dolina Glenfinnan była świadkiem początku ostatniego powstania Jakobitów w tysiąc siedemset czterdziestym piątym roku, zakończonego bitwą pod Culloden tego samego roku. Jednak większość turystów przychodzi tu dla Hogwart Express, a tak naprawdę The Jacobite Steam Train. To punkt konieczny na mapie fana Harry'ego Pottera. Pociąg kursuje między Fort Williams a Mallaig dwa razy dziennie, a bilety na niego można rezerwować przez internet. Inne pociągi oczywiście też kursują.
Udało mi się dotrzeć do Mallaig, gdzie będę łapał prom na wyspę Skye, dokładnie do Armadale. Przy okazji dogoniłem pociąg Harrego Pottera. Jeździ w tą i z powrotem z właśnie z Mallaig do Fort Williams. Mam ile? czterdzieści minut czasu, żeby pochodzić po tutaj miasteczku, a pozwiedzajmy. Prom zabiera mnie na wyspę Skye, na której spędzam cztery dni. Piękna szkocka wyspa jest tematem na osobny film, w którym znajdzie się bardziej fotograficzny content. Korzystając więc z magii Harrego Pottera, zabieram Was cztery dni później na most łączący Skye z tak zwaną lądową Szkocją. Pierwsza noc po Skye w takiej małej miejscowości, nawet nie miejscowość, można powiedzieć, takiej wiosce Ratagan nad jeziorem Loch Duich. Wczoraj w nocy, wieczorem jeszcze fotografowałem e, zamek Donan, tutaj nieopodal nad tym jeziorem. Bardzo fajne miejsce, e, hostel, w którym nocowałem. Z tego miejsca jest dużo szlaków turystycznych, e, trekkingowych, więc warto ruszyć się w te piękne góry. Jeszcze szybki content kawowy i ruszamy w stronę bardziej znanego jeziorka.
Dojechaliśmy do małej miejscowości Drumnadrochit, e, która leży nad Loch Ness. Loch Ness, czyli oczywiście miejsce zamieszkania jednego z najsłynniejszych potworów wodnych Nessie. Tutaj w tej miejscowości znajdują się, e, tak jest to takie centrum związane z, z jeziorem. Po drodze do zwiedzania jest e, zamek. Trzeba było zabukować wcześniej wejściówkę online, ale ja tego nie zrobiłem i wydaje mi się, patrząc na to, co na pocztówkach mają, że nie jest chyba aż tak bardzo warte, żebym tam musiał wracać.
Zamiast tego odwiedzam lokalne sklepiki z pamiątkami i destylarnię ginu. Po krótkim odpoczynku ruszam w stronę Aberdeen, zatrzymując się na spacer w Nairn. Droga ta jest szlakiem whisky, przy którym można spotkać wiele destylarni. Ja trafiam do Glen Moray. Niestety wycieczki na ten dzień już się skończyły, więc zostaje mi tylko eksploracja sklepu.
Dojechałem do Aberdeen. E, oczywiście pada deszcz. Mam wrażenie, że wszędzie e, tam, gdzie jadę, zaczyna padać i to tak ostro. Ale uznałem, że olać to. I tak się ruszam. Tak patrzę w jedną stronę, bo czekam na autobus. E, już nie biorę samochodu do centrum. Postanowiłem, że przejadę się, szczególnie, że autobusy jeszcze tu chodzą.
Odwiedzam pub w centrum. Najczęściej spotykanym piwem w Szkocji jest lokalny Tennent's.
Powiem wam, że to kolejne jest miasto, które mnie zadziwia, jeżeli chodzi o rozkład autobusów, autobusy. Jak może nie być w ogóle rozpiski przystanków, gdzie się zatrzymują i tak dalej. W ogóle ja nie rozumiem też tego kupowania biletu u kierowcy, że to wydłuża tak ten czas. Dobra, idziemy spać, jutro też jest dzień. Poranek w Aberdeen. Ruszam właśnie na małe zwiedzanie. Na razie idę z buta, bo obok mojego hostelu jest jeden pierwszy punkt. Aberdeen leży pomiędzy ujściami rzek Don, mniejszej rzeczki, i Dee, takiej większej. I właśnie nad tą rzekę teraz idę, nad most. Później podjedziemy do centrum i tam chwilę pokręcimy się, zanim ruszymy dalej. Nie dziwię się.
Nie dziwię się, że to miasto za- zakorkowane jest, skoro bilet autobusowy na półtorej mili kosztuje trzy funty. Sam bym jechał samochodem wszędzie, gdzie się da.
Aberdeen to trzecie co do wielkości miasto w Szkocji. Położone nad Morzem Północnym jest jednym z największych portów morskich w kraju. Większa część starszych budynków zbudowana jest z granitu. Dlatego mówi się na Aberdeen granitowe miasto.
W Aberdeen znajduje się taka mała dzielnica tuż przy wodzie, przy oceanie, która jest, nazywa się Fuddy. Chyba się czyta Fidi, Fiti, Fiti. Jest to taka stara wioska rybacka, która chyba dosyć dawno temu została założona. Zanim dojedziemy do Edynburga, a w zasadzie Edinburgh, zatrzymuję się na chwilę przy zamku Dunnottar, malowniczo położony. I no cóż, no są jego ruiny. Więc nie spodziewam się jakoś wielkiego. Bilet kosztuje chyba dziesięć funtów. Zobaczę, czy będę wchodził. Zobaczę, jak z czasem to będzie wyglądało.
No nie udało się wejść.
Dojechałem do Edynburga. Zaparkowałem tuż pod, dokładnie tuż pod samym zamkiem. Dosłownie. No i co? Udaje się na lekkie zwiedzanie.
Edynburg jest stolicą Szkocji, w której mieszka około pół miliona osób. Na centrum miasta składa się Old Town i New Town. Ja spaceruję po dosyć sporym starym mieście.
Jeżeli chodzi o ilość ludzi na ulicach tutaj, porównałbym do takiej warszawskiej starówki w sobotę albo w niedzielę.
Na ulicach oprócz ludzi znajduje się wiele knajp, sklepów usługowych i lokalnych dudziarzy.
Całkiem przypadkowo trafiłem na polski pomnik. Generał Stanisław Maczek ma tutaj swoją ławeczkę. A jak będę miał tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery subskrybentów, to mi taki pomnik postawią na placu. Właśnie zwróciłem e, samochód do bazy już. Udało się bez problemów. Musiałem dopłacić za milę niestety, bo trochę za dużo przejechałem kilometrów, mil. Wracam do centrum, mam cały dzień jeszcze e, i noc w Glasgow. Pozwiedzamy, zjemy śniadanie przede wszystkim. Bo swoją przygodę w Glasgow rozpoczynam na placu George'a Jerzego. Mieści się ten plac w samym centrum Glasgow. Tuż przy nim jest to ratusz, City Chamber. W ogóle Glasgow w porównaniu do Edynburga jest e, większym miastem, ale nie ma takich, takiej starówki ani takiego historycznego, że tak powiem, uniesienia, jak ma to Edynburg. Znaczy można powiedzieć, że to jest takie bardziej przemysłowe miasto. Największy jego rozwój przypadał na ten boom przemysłowy w Wielkiej Brytanii przed wojną pierwszą. Także w czasie drugiej wojny w Glasgow były produkowane amunicja dla wojska i wtedy też miasto rosło. Później trochę podupadło, ale po założeniu tutaj uniwersytetów trochę tutaj wprowadziło się nowych ludzi, młodych i miasto zaczęło się też bardziej rozwijać. Teraz wygląda już na mniej niebezpieczne.
各位旅客，我们一台的区间快车在第二月台列车快要开，还没有上车的旅客请赶快上车。
Przede mną katedra w Glasgow, średniowieczna katedra. Właśnie tu wokół niej początkowo rozbudowywało się miasto Glasgow, było otoczone murami, oczywiście centralna część miasta to była właśnie ta katedra. Później z czasem, jak mówiłem, zaczęło się rozwijać miasto i doszło do rzeki Clyde i za rzekę i teraz jest dużym, wielkim miastem. Ale to właśnie z tą katedrą wiąże się, wiążą się początki.
Na tyłach katedry znajduje się cmentarz, z którego rozpościera się widok na miasto.
Za moimi plecami znajduje się Uniwersytet Glasgow, założony w tysiąc czterysta pięćdziesiątym pierwszym roku. Jest jednym z czterech najstarszych szkół wyższych w Wielkiej Brytanii. Piękny kampus. W środku można znaleźć piękne neogotyckie sklepienia i też w, w Muzeum Hunter. I na pewno warto przejść tutejszymi korytarzami. E, prosto z uniwersytetu udaję się do Muzeum Sztuki i Galerii Kelvingrove. Wejście jest darmowe do piątej, więc jest właśnie czwarta trzydzieści. Więc mam pół godzinki, żeby przelecieć i zobaczyć. Na ścianach wiszą znani artyści, jak Rembrandt, można kojarzyć.
Oczywiście nie artyści wiszą, a ich prace. Po tym odchamianiu pora wyrównać poziom kultury.
Powoli wracam do hostelu. Kończę powoli przygodę ze Szkocją, z Glasgow, ze Szkocją. I co? Krótki spacer nad rzeką Clyde, nad którą, nad którą Glasgow leży.
Nie oceniaj, to Szkocja, tu się pije piwo.
I w ten właśnie oto sposób e, dochodzimy do dziesiątego pożegnalnego dnia. Za chwilę łapię autobus na lotnisko w Glasgow. To było intensywne dziewięć dni. pięć na tak zwanym lądzie, cztery na wyspie Skye. No powiem, podobało mi się, podobało mi się. Wyspa jest różnorodna, natura przepiękna, miasta, no, trzy miasta te największe, w których byłem, no każde inne tak naprawdę, z inną historią, z innymi, z inną architekturą, więc bardzo ciekawe do zobaczenia. Pogoda oczywiście też tutaj dorzuca swoje. Byłem na to przygotowany, ale jednak się okazało, że nie do końca. Teraz bezpiecznie do domu. I co, widzimy się kolejny raz.
Zapraszam do obejrzenia drugiej części szkockiego filmu z wyspy Skye. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.